Ola, kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym vlogu. Witam Was wodą, ale to nie jest taka zwykła woda, słuchajcie, z marketu. To jest woda ze źródełka. E, tutaj wybija źródełko, cały czas leci tam woda i można sobie nabierać w jakiś baniak, przynosić do domu, tak jak my to robimy cały czas. E, Louis wlał teraz do lodówki, to się wszystko, ta woda się schłodziła i jest taka, wiecie co, ten, ten smak jest taki rześki, taki górski. E, także to jest naprawdę wyjątkowy smak i ja nie mam tutaj żadnych problemów z piciem wody. Ja mam w ogóle ochotę, żeby sobie nalewać tej wody. Nie to co w Niemczech, e, gdzie muszę się zmuszać po prostu, żeby wypić te półtora litra e, codziennie wody, a tutaj cały czas, e, zresztą stół mamy akurat przy lodówce, więc ja się tylko odwracam, nalewam sobie wody cały czas i cały czas piję, także e, tutaj taki duży plus. Dzisiejsza spontaniczna wycieczka nad wodospad. Tutaj wszędzie są jakieś wodospady, słuchajcie. I dzisiaj e, co chwilę, także co piętnaście kilometrów jakiś wodospad. I dzisiaj właśnie się wybraliśmy nad jeden z takich, żeby sobie zobaczyć. Dobrze, że droga była właśnie taka w miarę. Nie trzeba iść daleko przez las, tylko tutaj niedaleko jest parking, e, ale e, droga nie była betonowa, tylko taka, wiecie, jakieś, jakiś piach, skały, więc trochę nas wytrzęsło, ale jesteśmy.
Zobaczcie, tutaj powinien być wodospad trzydzieści metrów tam do góry. Tam widać troszeczkę, woda ciurkiem leci, ale ogólnie jest wszystko suche, nie padało już tyle czasu, więc nie ma szans, żeby tutaj był wodospad. I to wygląda w tej chwili tak. Ale jak tutaj woda leci trzydzieści metrów z góry, to to naprawdę musi pięknie wyglądać. Przysiadłam sobie tutaj na chwilę, jak tutaj jest cichutko, nie ma w ogóle ludzi. No mogłabym tutaj zostać. Szkoda, że ten wodospad nie leci, ale woda jest w ogóle taka cieplutka tutaj, czyściutka, takie źródełko, przezroczysta. No jest ślicznie tutaj.
When you light up a room, light up a room, that's all that matters, that's all that matters. And I just stare in your eyes, stare in your eyes. And I just stare in your eyes, stare in your eyes. Can you take me higher? Higher, higher. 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 When you're all over.
Jedziemy tutaj właśnie tą drogą przez las i wszędzie tutaj jest eukaliptus. Tutaj eukaliptus rośnie dosłownie wszędzie. Zobaczcie. Za mną całe lasy są obrośnięte eukaliptusem i dlatego to jest takie tutaj niebezpieczne. Jak, jakby to się zaczęło palić, słuchajcie, to to się tak szybko e, ogień rozprzestrzenia. E, ja cały czas o tym myślę, jakby to się zapaliło. Ale nie ma co popadać w paranoję. Tylko chciałam wam właśnie pokazać. Ale już słyszę samolot do gaszenia pożarów. Słychać w powietrzu. Gdzieś już się pali i gdzieś lecą.
I kolejna miejscóweczka na trasie. Tutaj jest akurat część tego olbrzymiego jeziora. On, ono się tak rozciąga między górami. I tutaj jest y, jedna właśnie z tej, z tej odnogi tego jeziora. Ale woda, słuchajcie, jaka cieplutka, jak w basenie. Ja tu stoję już piętnaście minut w tej wodzie i wcale mi się nie chce, nie spieszę stąd wychodzić, słuchajcie. Taka przyjemna woda. No elegancko. Szkoda, że nie mam ciuszków do wody, bo bym weszła. Szacun, zdrówko.
Strusku, Betrusku. Jest.
No i mamy kolejny dzień, taki dzień domowy. Ja siedzę, czekam na Luisa, bo pojechał pozałatwiać pewne sprawy, a ja tutaj obieram nam ziemniaczki na obiad. Dzisiaj zjemy w domu, bo tak cały czas na wychodnym jesteśmy, nawet nie mam kiedy tutaj gotować. Jakby moja mama zobaczyła teraz, albo moja babcia, jak obieram ziemniaki, one zawsze mówią, że obieram grubo, a mi się nie wydaje, żebym jakoś tak grubo obierała. Chociaż ten nóż nie jest aż taki wygodny i trochę grubo wychodzi. No i wiecie co? W ogóle kupiłam sobie bób. Ugotuję sobie dzisiaj bobu. To jest myśl. Zobaczyłam wczoraj właśnie w supermarkecie bób i od razu wzięłam. Dawno już zresztą bobu nie jadłam. No i dzisiaj przyjdzie pan tutaj do piekarnika, do drzwiczek, bo nam założyli źle drzwiczki od piekarnika i mi się zbiera woda, jak tam piekę coś. Więc muszą to naprawić. I chyba y, Luis chce jeszcze jedną kamerę założyć, więc chyba ten pan od kamery przyjdzie. I przyjdzie też firma sprzątająca, która tutaj przed naszym przyjazdem właśnie sprzątała nam w domu, ale słuchajcie, tak posprzątała, że nie mówcie, nie pytajcie. Wszędzie pełno kurzu, pod łóżkami, no wszędzie. Po prostu Luis porobił zdjęcia, ale w dwóch pokojach to zostawił, żeby im pokazać, bo dzisiaj będzie miał im płacić za to, a oni... Co, ja już wszystkie ziemniaki obrałam? Chyba tak.
Dużo ziemniaczków nie obierałam, bo tylko dla nas. A oni, słuchajcie, tak odpartolili, że chyba w ogóle oni tutaj nie sprzątali, tak mi się wydaje. My nie jesteśmy jacyś wymagający, nie wiadomo, wiecie, z lupą nie chodzący i nie, i nie patrzymy po ludziach, jak oni tam sprzątali, ale to, jak oni posprzątali, to po prostu e, widać gołym okiem, <laughs> że nic nie było ruszone, a pieniądze chcą oczywiście wziąć. No i będę musiała się rozejrzeć, bo dzisiaj nie mamy takiego planu, dzisiaj taki e, organizacyjny dzień, jutro mamy dzień wolny, więc może skoczymy na tą plażę, tak mi się wydaje. W piątek mam paznokcie e, i może po tych paznokciach, a nie, wieczorem będziemy grillować jeszcze w piątek, a później może pojedziemy na trzy tak dni, e, około dwa trzy dni gdzieś dalej, żeby sobie właśnie gdzieś coś wynająć i pojechać coś zobaczyć. Powiem Wam, że Portugalia jest naprawdę przepięknym krajem i wiecie co, ja wcześniej w ogóle o tej Portugalii nie słyszałam. Ja nie pamiętam, żebym ja się uczyła w szkole coś, coś o Portugalii. Pamiętam Napoleona, no wiecie, Francja, tam Grecja, Włochy, to pamiętam, ale żebym o Portugalii coś słyszała. Dlatego ja nie miałam wcześniej takiego wyobrażenia, jak to w ogóle tutaj wszystko wygląda, jaki to jest kraj, ale im dłużej tutaj przebywam i im dłużej mogę zobaczyć e, tradycje, zwyczaje, to jedzonko tutaj e, i w ogóle wszystko, jak to tutaj wygląda, to jestem zachwycona tym krajem. Naprawdę natura, tu są przepiękne krajobrazy, przepiękne miejsca i to nie tylko te takie, wiecie, turystyczne, gdzie plaża albo jakieś, nie wiem, miasta większe jak Porto, Lizbona, nie tylko właśnie takie turystyczne oblicze Portugalii, ale te właśnie takie malutkie zakąteczki gdzieś tam, gdzie wyszukujemy sobie w internecie i można pojechać w takie miejsca, że zapiera dech w piersiach. Naprawdę Portugalia jest przepięknym krajem, to muszę stwierdzić. Ale Portugalia też ma taką ciemną stronę medalu. To nie są tylko te takie, wiecie, piękne plaże i piękna pogoda, ale też ma naprawdę ciemną stronę medalu. Tutaj cały czas coś mówią w wiadomościach. Jak ktoś nie rozumie, tak jak ja na przykład bym przyjechała i bym nie wiedziała, no to w ogóle nawet bym się nie zorientowała, o co chodzi, ale Luis mi wszystko tłumaczy i tu są. Wiecie co, jak ja bym zaczęła tutaj mówić, co tutaj się dzieje, to by mi chyba zablokowali tego vloga, więc nie chcę tego i nie będę mówiła, ale to jest zgroza. Naprawdę, to co tutaj się dzieje, to takie rzeczy w Polsce raczej się nie zdarzają. Nie słyszałam jeszcze o takich rzeczach. Dlatego to nie jest wszystko tak ładnie, pięknie, tylko też zdarzają się rzeczy tutaj na co dzień praktycznie, na co dzień mówią w wiadomościach. No, aż po prostu brak słów.
No i też inflacja, brak, brak pracy, duże bezrobocie, naprawdę tutaj jest wszystko bardzo drogie, a zarobki jednak są małe. I wczoraj byliśmy w galerii, kupiłam sobie kapelusz, zaraz Wam pokażę, i torebkę, ale byliśmy w tej galerii, która naprawdę była wcześniej przez lata fajną galerią, tam leciała fontanna w środku, tak na, na kilkanaście metrów. Dużo sklepów, duży wybór, a wczoraj jak poszliśmy, to po prostu pełno sklepów jest już zamknięte, fontanna, fontanna w ogóle jest nieczynna. Wszystko tak jakby, wiecie co, no można tam kupić, nie wiem, jakąś biżuterię, to było dużo sklepów y, jakichś elektronicznych, ale y, takie jak wcześniej były z ubraniami, z dekoracjami, to to wszystko było pozamykane. To wiecie, to inflacja jednak daje się we znaki y, i po koronie też bardzo dużo y, sklepów zostało zamkniętych, dużo ludzi splajtowało i to po prostu było widać, jak przyjechaliśmy tutaj bezpośrednio chyba w tym roku po koronie, po pandemii, to to było strasznie widać na ulicach, pozamykane sklep, sklepy, wszystko takie, wiecie, splajtowali ludzie. No i teraz w tej wielkiej galerii, w tym większym takim mieście tutaj, patrzymy, tutaj nic nie ma. Wszystko, wszystko, słuchajcie, prawie pozamykane. Już powiedzieliśmy, że tam chyba nie pojedziemy. No i tak to tutaj też wygląda. Nie jest cięż, nie jest lekko, nie jest lekko z pracą, nie jest lekko z życiem. Teraz te pożary też. Także no jest, powiem Wam, dla turystów, którzy przyjeżdżają raz na kiedyś, jest ok, fajnie, można sobie pooglądać, ale tutaj życie wcale nie jest takie proste. O, pokażę Wam trzy rzeczy sobie wczoraj kupiłam. Między innymi kapelusik, a więc jak kapelusik jest, to trzeba ruszać na plażę. No powiedzcie sami, tylko jakaś ładna sukieneczka, tą akurat noszę cały czas po domu, ale ten kapelusz jak na plażę, na słońce, do sukienki, no powiedzcie sami. Wzięłam sobie ten kapelusik, wzięłam sobie też torebeczkę, taką e, kopertówkę, ale ona jest taka trochę dłuższa. Myślę, że taka elegancka. Fajny kolor. Ja lubię ten kolor. Też mam takie spodnie, więc wzięłam też tą torebeczkę. I wzięłam jedną taką rzecz, którą nie wiem, czy będę nosiła, ale osobiście mi się to bardzo podoba u innych. Tylko nie wiem, czy trafiłam z kolorem. I to jest taka apaszka. Ją można sobie tutaj, wiecie, na szyję zawiązać, ale ja ją kupiłam z myślą, żeby sobie ją zawiązać. Właśnie, może ją tutaj wypróbuję teraz.
Żeby ją sobie do włosów jakoś tak przewiązać. Zobaczę, jak ja ją sobie tutaj ułożę. Może tak? <laughs> Nie wiem, nie wiem po co to kupiłam, ale chciałam właśnie spróbować, jak będą wyglądały włosy z tą apaszką. Być może w tym akurat mnie nigdy nie ujrzycie, ale kręciłam się koło tych apaszek, kręciłam, no i wzięłam. Ostatnio też nagrywałam przebitki, jak my tutaj mamy w tym domu, żeby Wam pokazać, a więc zapraszam. Będą przebitki, które miały być docelowo w poprzednim vlogu, ale byłby on za długi, więc pokażę Wam je po prostu teraz. Tam widać mnie w innej sukience, jestem zupełnie inaczej ubrana, bo już to było wcześniej nagrane, także pokażę Wam to w dzisiejszym vlogu. No i najwyższy czas, żebym pokazała Wam domek, chociaż już Wam go pokazywałam w którymś vlogu, ale teraz już jest też z meblami. Wejdziemy sobie tutaj do tej części, w której najwięcej czasu spędzamy, czyli do salonu na dole. Jak widzicie, tutaj mamy te moskitiery założone, żeby tutaj nam jakieś muchy, jakieś komary i inne niechciane insekty nie wlatywały. No i jesteśmy w salonie. Tak wygląda salon. Tutaj wcześniej było takie pomieszczenie gospodarcze, taka jakby piwnica i tutaj też było pędzone wino. Tutaj po lewej stronie właśnie był tylko taki murek, który zostawiliśmy. Ja już od razu wiedziałam, że tutaj będzie barek, więc nasz barek wygląda na razie tak. Czegoś mi tutaj jeszcze brakuje w tym barku, ale to wiecie, z czasem. Na razie to, co powinno w barku stać, to stoi i jest dobrze. E, tutaj postawiliśmy jeszcze ekspres do kawy i mikrowelę, bo na nią nie mamy tam w kuchni miejsca, więc na razie ma miejsce tutaj, ale to też nie stanowi żadnego problemu, więc tutaj właśnie po lewej stronie jest ten barek. Tutaj jest taka część wypoczynkowa, czyli sofa, stolik i telewizor. Tutaj po prawej stronie mamy część jadalną.
Stół. Jak widzicie, kwiatuszki już moje stoją. No i po prawej stronie jakaś, jak, jakaś taka witrynka. Tam mam wszystkie talerze i szklanki. No i jest lodówka. Tutaj mamy jeszcze jedno wyjście do toalety, tam na zewnątrz i do garażu. Można tutaj się dostać. Pokażę Wam później od zewnątrz. No i moja kuchnia na stary styl. Tutaj jeszcze do niej jest taka szafka, która się przesuwa. Ona ma dwie szuflady i ta kuchnia jest wysoka, zro-, zrobiona pode mnie, więc ona nie jest w takim standardzie, tylko właśnie jest trochę wyższa. No i tak sobie w tej kuchni na razie tutaj poukładałam i na półce sobie położyłam takie produkty sypkie, jak widać. Nie chciałam, żeby były schowane, tylko żeby były na wierzchu. No i tak to na razie wygląda u nas. A, i ten zlew, ten zlew, on był wcześniej tutaj, w tej starej, tutaj nie było kuchni, tylko były takie jakieś meble i ten zlew był na takich drewnianych belkach. I my też wiedzieliśmy od razu, że ten zlew zostawimy. On jest marmurowy, bardzo ciężki, to jest po prostu kamień. I ten zlew właśnie też zostawiliśmy sobie na pamiątkę. No i tak wygląda salon, w którym właśnie spędzamy najwięcej czasu, bo tutaj jest też najchłodniej na dole, chociaż i tak mamy wszędzie klimatyzację, ale jednak tutaj ten chłodek, powiem Wam, trzyma. Tutaj na podłodze to nie są jakieś panele, tylko to są właśnie takie kafelki jakby drewniane. Mają dawać taki efekt drewniany, ale to są kafelki. I tutaj też powiesiliśmy przedwczoraj zegar. Ale ten zegar, on tutaj pasuje, ale powiem Wam, że trzeba się przyjrzeć, która jest godzina. Ale fajnie tutaj się wpasował, moim zdaniem, w ten wystrój. No, także salonik już macie ogarnięty. Wejdziemy na dwór z tej strony. I tutaj Luis tam po przeciwnej stronie ulicy jeszcze mamy, słuchajcie, czterdzieści pięć drzewek oliwkowych posadzonych. Tam jest jeszcze nasza działka, ale już tam nie będziemy szli. I tutaj mamy taką łazienkę gościnną i pomieszczenie gościnne. Tutaj w ogóle wcześniej nic nie było. Tu nawet podłogi, słuchajcie, nie było. Czekajcie, gdzie tu się pali. O, tutaj jest takie pomieszczenie gospodarcze, jakiś regał z chemią, a tutaj mamy jeszcze, postawiliśmy taką ściankę i tutaj zrobiliśmy jeszcze łazienkę dla gości.
E, tutaj tak to wygląda. No jest kibelek i jest prysznic, jakby ktoś chciał się na dole wykąpać też. Także łazieneczka w takich tonach kamiennych, siwy, tutaj siwe kafelki, a tutaj kamień. I z takiego pomieszczenia w sumie z niczego wyszła taka malutka, ale bardzo praktyczna łazienka. Ok, to pójdziemy na górę i pokażę Wam górną część, gdzie są sypialnie i łazienki. Więc tutaj przeważnie tylko śpimy, kąpiemy się, ubieramy się i resztę dnia spędzamy na dole. Ale my jesteśmy tylko we dwoje. Jak będzie więcej osób, to wiecie, każdy będzie miał swój kąt. Może zaczniemy tutaj od przedpokoju i tutaj po lewej stronie właśnie mamy cztery sypialnie. Raz, dwa, trzy, cztery i łazienka. Oj, się zmęczyłam, <laughs> bo gorąco. Tutaj jedna sypialnia jeszcze, to znaczy tutaj będzie taki mały gościnny pokoik, będzie jeszcze telewizor i tutaj musimy dokupić komodę, ale jeszcze nie jest tutaj urządzone. Na razie jest ten ala kominek, ta atrapa, którą przywiozłam z Niemiec. I na razie tutaj stoi. Tutaj mamy wejście na balkon. Wezmę tylko rolety do góry. O, a jeszcze, jeszcze troszeczkę. No i tutaj mamy balkonik, musimy go pozamiatać. O, jeszcze kwiatki postawiłam akurat na podłodze, żeby wiatr nie y, przewrócił. I tak wygląda nasz balkonik. Taki długi. Spory jest, powiem wam, ten balkon. Też można sobie śniadanko zjeść na nim, fajnie, przy stoliczku. Podłogę zostawiliśmy taką drewnianą. Tutaj sypialnia, ale to już wiecie, bo ostatniego vloga nagrywałam właśnie z tej sypialni naszej. Tutaj jest łazienka, to znaczy nie łazienka, tylko um, toaleta. Gdzie tutaj się światło pali? Też taka mała. Z takimi pięknymi, siwymi kafelkami. Te kafelki bardzo mi się podobają.
I tutaj właśnie mamy obok sypialni toaletę, bardzo praktycznie. Tutaj jest następna sypialnia chłopaków. I też tylko szafa, łóżko, komoda. Najważniejsze rzeczy, jak przyjadą. I tutaj to samo. Szafa, komoda, łóżko. Także takie tutaj dwie obok jeszcze sypialnie. Czekajcie, włożę buty. Tutaj jest następne jeszcze pomieszczenie gospodarcze na razie, ale tutaj będzie moja druga kuchnia w stylu retro. Więc mamy już tutaj i kominek, który też tutaj był, i też podłogę już zrobioną, ściany, więc tylko urządzać, ale to kiedyś, kiedyś. No i z tej kuchni przejdziemy tutaj w prawym przedpokojem, w prawą stronę, gdzie mamy też, tutaj wszędzie są okna, część jadalną właśnie na górze. I też tak tylko stolik stoi, krzesełka, jakaś mała komódka. I tutaj mamy łazienkę, która wygląda tak. Bardzo praktyczna jest, bo tylko się wchodzi tutaj pod prysznic, wiecie, nie ma wanny. Dla nas jest bardzo praktyczny prysznic i tak wygląda nasza łazienka. No i to wszystko, co chciałam Wam pokazać w domu. Na zewnątrz jest przed domem właśnie ogródek, który też Wam pokazywałam i w nim są tylko zasiane takie jakieś podstawowe rzeczy. A tutaj będzie docelowo później e, trawa. Trawa albo nie wiem, coś tam innego Luis wymyśli. I z tyłu mamy taras jeszcze, w którym będziemy jutro grillować. Ym, tutaj jest grill. Jeszcze kupione rzeczy na grilla, jakieś tam, wiecie, obcęgi, coś tam do czyszczenia, jakaś szczotka, ale nic jeszcze nie rozpakowane. A tutaj jest stół i, no i tak sobie siedzimy tutaj nieraz i kawkę właśnie pijemy z tego miejsca. O, moja dekoracja na stół. No i taki właśnie jest taras. Na górze jest, wiecie co, na górze, pokażę wam na górze, to wygląda jak drewno, ale to jest blacha. Tylko właśnie na taki styl zrobiona, jakby drewniany.
No i to wszystko. No i tak wygląda to nasze gniazdko portugalskie. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał. Ja zabieram się teraz w tym momencie do jego montowania, ale najpierw jeszcze obiadek i na chwilę obecną się z Wami żegnam. Trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia w kolejnych vlogach z Portugalii. Pa, pa!